Trakcja elektryczna w Polsce towarzyszy kolei już od dwudziestolecia międzywojennego. Pojazdy elektryczne, zarówno lokomotywy, jak i zespoły trakcyjne, do dzisiaj jest to znaczna część taboru. Ich sposób zasilania, poza pewnymi modyfikacjami i modernizacjami, od lat w zasadzie pozostaje niezmienny. Podobnie jak sposób przesyłania prądu z sieci trakcyjnej do pojazdu poprzez odbieraki prądu, potocznie zwane pantografami. To zdecydowanie jedne z najważniejszych elementów odpowiadających za jazdę i poziom bezpieczeństwa pojazdu szynowego.
W Polsce jest ponad 19 tysięcy kilometrów linii kolejowych. Ich część zelektryfikowana to 12 tysięcy kilometrów, czyli około 60% całkowitej długości polskich linii. Sieć elektryczna zasilana jest napięciem stałym 3 kV. W Polsce przewoźnicy pasażerscy i towarowi eksploatują około 1800 lokomotyw elektrycznych. Do tego należy dodać ponad 1200 zespołów trakcyjnych używanych przez przewoźników pasażerskich. Zatem po polskich torach jeździ około 3000 różnych pojazdów elektrycznych zasilanych z sieci trakcyjnej. Na dachu każdego z nich wśród różnych urządzeń znajdują się odbieraki prądu, współpracujące w bezpośrednim styku z siecią. Te charakterystyczne urządzenia zmieniają swą geometrię, a w czasie pracy mogą znajdować się całkowicie lub częściowo pod napięciem. Odbieraki prądu współpracujące z górną siecią jezdną zawieszoną nad torem mają kształt pantografu. Obecnie w Polsce używa się ich dwóch rodzajów: tych tradycyjnych, czyli symetrycznych, oraz połówkowych, całkiem nowoczesnych i przebudowanych z tradycyjnych. Nowo projektowane i produkowane odbieraki prądu muszą spełniać specjalne warunki wynikające z przepisów transeuropejskiego systemu kolei konwencjonalnych. Określono tam geometrię ślizgacza, wysokość pantografu i jego pracy, obciążalność prądową i siłę nacisku. Obecnie w Polsce dopuszcza się stosowanie ślizgaczy o szerokości zarówno 1600, jak i 1950 mm.
Wśród pantografów stosowanych na polskiej kolei są odbieraki symetryczne typu AKP4E i 5ZL oraz odbieraki 55ZW i DSA 200 3 kV. Protoplastą odbieraka prądu AKP4E był AKP-1, zbudowany według angielskiej konstrukcji o symbolu MV 1353 przez firmę Metropolitan Vickers. W Polsce odbierak ten jest eksploatowany od początku lat 50. XX wieku. Przez ten czas uległ modernizacji, ale jego ramiona i rama podstawy nie uległy zmianie. Odbierak 5ZL powstał przez modyfikację zawieszenia ślizgacza i napędu pantografu AKP4E. Prace modernizacyjne były prowadzone w Instytucie Kolejnictwa pod koniec lat 70. XX wieku. W 1979 roku firma Pafawag wykonała pierwszą partię próbną 20 sztuk tych odbieraków. Autorem rozwiązania był magister inżynier Tadeusz Jarosz. Modernizacja miała na celu budowę odbieraka poprawnie współpracującego z siecią trakcyjną do maksymalnej prędkości jazdy 160 km na godzinę. Wynik tych prac był pozytywny. Odbierak 5ZL przeszedł pomyślne badania poligonowe i został zastosowany w pierwszych lokomotywach typu EP09. W 2011 roku nastąpiła kolejna modernizacja odbieraków AKP4E i 5ZL. Zamiast dotąd stosowanych nakładek miedzianych, montowano w nich nakładki węglowe. W następnych latach weszły one do powszechnej eksploatacji na polskiej kolei. Zmianie uległ kształt ślizgacza, bo zastosowano bliźniacze ślizgacze podwójne. Maksymalna prędkość jazdy, przy jakiej te odbieraki mogą poprawnie współpracować z siecią trakcyjną, to 125 km na godzinę dla AKP4E oraz 160 km na godzinę dla 5ZL. Maksymalny prąd ciągły wynosi 1000 A, a więc moc ciągła odbierana z sieci wynosi maksymalnie 3 MW. Jest to moc wystarczająca dla lokomotywy typu EP09, EU07 czy ET22. Dla modernizowanych i nowo budowanych pojazdów szynowych, zwłaszcza o mocy ponad 3 MW i prędkościach jazdy 160 do 250 km na godzinę, stosuje się odbieraki połówkowe typu DSA 150, DSA 200 i DSA 250 firmy Stemmann Technik. W latach 2000-2010 poddano je badaniom laboratoryjnym i poligonowym z wynikiem pozytywnym.
W tym samym czasie przeprowadzono też badania odbieraków innych firm europejskich, co miało stwierdzić ich przynależność do stosowania na polskiej kolei. Wynik ich badań był również pozytywny. Ponieważ odbieraki prądu pojazdów trakcyjnych są urządzeniami, które wymagają odpowiedniego utrzymania, ważne są stanowiska do ich diagnostyki. Przy czym po raz pierwszy pracę w kierunku powstania takiego stanowiska podjęto w 1981 roku, ale w następnych latach utworzono kolejne w Olszynce Grochowskiej, Zduńskiej Woli, Karsznicach, Krakowie, Krakowie Prokocimiu i Idzikowicach. W 2011 roku razem z firmą Voltan Instytut Kolejnictwa zbudował nowe stanowisko do badań odbieraków prądu dla taboru kolejowego i tramwajowego.
Badania Instytutu Kolejnictwa wykazały, że w polskich warunkach eksploatacji pojazdów szynowych zużycie węglowych nakładek stykowych może wynosić ponad 0,2 mm na każde 1000 km przebiegu pojazdu. Dane największych krajowych przewoźników potwierdzają, że przebieg, jaki lokomotywa przejeżdża z jednym kompletem nakładek, wynosi średnio 30 tysięcy kilometrów. Jest to mniej więcej 3,5 miesięczny okres użytkowania. Elementem odbieraka prądu najbardziej narażonym na zużycie jest oczywiście ślizgacz, ponieważ styka się on bezpośrednio z przewodem jezdnym. Do stycznia 2011 roku Polska była jedynym krajem w Unii Europejskiej, w którym elektryczne pojazdy szynowe mogły jeździć z odbierakami prądu wyposażonymi w miedziane nakładki stykowe. Od lutego 2011 roku wprowadzony został obowiązek używania tylko nakładek stykowych z materiału węglowego. Wymiana nakładek miedzianych na węglowe wymaga opracowania nowych konstrukcji ślizgaczy pantografów.
Wśród częstych uszkodzeń nakładek stykowych są rozwarstwienia części materiału ślizgacza od listwy wsporczej. Powstają one wskutek niewłaściwie dobranej technologii materiału nakładek stykowych jako oddzielnych bloków wklejonych do listwy wsporczej. Aby opory elektryczne były jak najmniejsze w miejscu połączenia materiału z podstawą aluminiową nakładek stykowych, jako element pośredni umieszcza się miedzianą siatkę. Połączenie to musi zapewnić jednocześnie prawidłowy przepływ prądu od przewodu jezdnego do nakładki stykowej ślizgacza odbieraka. Ze względu na stosowane w Polsce zasilanie prądem stałym o napięciu 3 kV, konieczne jest uwzględnienie specjalnych wymagań odnośnie wytwarzania materiału nakładek.
Podczas ich eksploatacji można dostrzec wyłuszczenia materiału, które wynikają z niewłaściwej zawartości miedzi. Wpływa ona na wysokość maksymalnego przyrostu temperatury o 80 stopni Celsjusza dla prądu 1200 A podczas 3-minutowej próby termicznej. Ważne jest też równomierne rozmieszczenie miedzi i trwałe jej zespolenie z kompozytem węglowym. Wyłuszczenia materiału mogą być również spowodowane jego nieciągłościami, które powstają podczas procesu technologicznego. Istotny wpływ na eksploatację odbieraków prądu oraz koszty ich użytkowania ma prawidłowy montaż nakładek stykowych. W jego trakcie zwraca się uwagę na zamocowanie łącznika bocznikującego, prawidłowe doleganie nakładek do przewodu jezdnego, zachowanie równoległości powierzchni ich styku oraz stan techniczny mechanizmu docisku ślizgaczy bliźniaczych. Źródłem zagrożenia mogą być nadpalenia materiału nakładek stykowych. Powstają one przy bardzo wysokich temperaturach po utworzeniu się łuku elektrycznego. Na zjawisko mogą mieć wpływ niekorzystne warunki atmosferyczne, takie jak oblodzenie sieci trakcyjnej, opady deszczu, śniegu, zbyt mały nacisk odbieraka prądu na przewód jezdny sieci trakcyjnej, oderwanie ślizgacza od drutu jezdnego czy podnoszenie i opuszczanie odbieraków przy zbyt dużym obciążeniu na nastawniku jazdy. Nakładki stykowe wykonane z materiałów o niskiej przewodności elektrycznej wywołują powstanie łuku elektrycznego, który powoduje przepalenie przewodu jezdnego sieci trakcyjnej. Jednak uszkodzenia nakładek stykowych mogą wynikać nie tylko z niewłaściwego ich montażu na odbieraku prądu, ale z nieodpowiedniego stanu technicznego infrastruktury przesyłowej. Może to być zbyt małe naprężenie przewodów sieci trakcyjnej, zbyt niska wysokość zawieszenia sieci i niewłaściwie zamontowane izolatory sekcyjne. W dalszej kolejności dochodzi do uszkodzenia samego odbieraka prądu, sieci trakcyjnej, słupów i pozostałych odbieraków znajdujących się na pojeździe kolejowym. W codziennej eksploatacji taboru kolejowego można zaobserwować wzrost liczby uszkodzeń, wynikających zarówno z utrzymania sieci trakcyjnej, jak i spowodowanych niewłaściwym utrzymaniem technicznym taboru kolejowego. W takim przypadku podejmuje się różne czynności korygujące i zapobiegawcze. Jednak większa liczba uszkodzeń wynika również z wzrostu pracy przewozowej przewoźników kolejowych. Czynności utrzymaniowe odbieraków prądu określane są w specjalnych kartach przeglądowych i dokumentach utrzymania. Przeglądy ich podzielono według poziomów. W ramach przeglądów P1 prowadzi się oględziny odbieraka, stanu nakładek, usprężynowania ślizgacza i izolatorów. Na tym poziomie sprawdza się też działanie odbieraków prądu i pomiar statycznej siły nacisku. Jeśli jest taka konieczność, wymienia się listwy węglowe oraz prowadzi regulację odbieraka.
Podczas przeglądu P2 prowadzi się oględziny odbieraka prądu, konserwację i drobne naprawy. Wykonuje się pomiar rezystancji jego izolacji, pomiary grubości nakładek stykowych, nacisku statycznego, podwójnej siły tarcia, czasu opuszczania i podnoszenia odbieraków oraz siły utrzymującej je w stanie złożonym. Sprawdza się też sztywność układu sprężynowania ślizgacza. Odbieraki prądu muszą być zamontowane na dachu pojazdu tak, aby prawidłowo współpracowały z przewodem trakcyjnym. Zasadniczo montuje się je bezpośrednio nad wózkami, bo wtedy pewne jest, że będą odpowiednio współpracować z przewodem jezdnym sieci trakcyjnej. O ile umieszczenie pantografu na dachu pojazdu nie ma znaczenia przy jeździe po torze prostym, to uwzględniając zakręty już ma. Na łukach prowadzenie przewodu trakcyjnego nad torem ma często formę wieloboku z wierzchołkami w miejscach jego podwieszania do konstrukcji wsporczych. Zatem lokalizacja odbieraka prądu nad wózkiem pojazdu zapewni jego jak najlepszą współpracę z przewodem jezdnym na łukach. Każdy odbierak prądu musi mieć odpowiednio wyregulowaną siłę nacisku ślizgacza na przewód jezdny sieci, bo to wpływa na jego prawidłową eksploatację. Zbyt duży nacisk będzie nadmiernie wypierać przewód trakcyjny, co wpłynie na większe tarcie i tym samym szybsze zużycie nakładek ślizgowych oraz przewodu jezdnego. Jeśli nacisk będzie zbyt mały, na skutek jazdy i drgań nakładki ślizgowe będą odrywać się od przewodu trakcyjnego. Doprowadzi to do przerw w zasilaniu pojazdu i powstania łuków elektrycznych między nakładkami a przewodami. Zatem materiał, z którego wykonane są nakładki, musi mieć dużą udarność, wytrzymałość termiczną i jednocześnie być dobrym przewodnikiem energii elektrycznej. Duże wartości prądu pobierane przez tabor elektryczny powodują nagrzewanie się nakładek ślizgowych podczas odbioru energii trakcyjnej. Odbieraki prądu w pojazdach trakcyjnych to niezwykle czułe urządzenia. Razem z aparaturą znajdującą się na ich dachu stanowią bardzo ważny element. Bez odbieraka prądu nie ma w zasadzie jazdy. To też ich prawidłowa eksploatacja, serwis, konserwacja i utrzymanie powinny być wykonywane z uwzględnieniem jak najlepszych standardów. Przekładają się one później na lepszą żywotność tych urządzeń, a także zwiększają poziom bezpieczeństwa podczas jazdy. A te kwestie należą niewątpliwie do jednych z najważniejszych.